Za wypowiedzi.
Proszę Państwa,
Witam.
ja się muszę tak trochę na Tadeusz Jaworski i ja musimy, mamy jedyny przekaz na YouTube, który na, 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 nakręcamy, ponieważ Facebook za niesubordynację w cudzysłowie wziąwszy, mnie po prostu wyłączył na jakiś czas.
Tadeusz Jaworski.
Z tego wynika, że nasze opowiastki mistrza Tadeusza są dla co niektórych groź-, groźne.
Bardzo niebezpieczne. Tak, groźne są.
Ale y, będziemy kontynuować, nie przejmują, nie przejmując się tym. I dzisiaj byśmy zaczęli co, od, od spraw związanych z Kali Devi.
Tak, oczywiście, oczywiście.
No to Tadeusz, y, to słuchamy Ciebie i y, powiedz, co się wydarzyło.
Zawsze, zawsze coś się dzieje, nie? Y, no, dużo rzeczy, y, dużo rzeczy, mm, o dużo rzeczach mówimy, nie? O sprawach takich mówimy i y, często jest tak, nie? <clears throat> Najczęściej, że nie mam jeszcze informacji zwrotnych. Ale dzisiaj dostałem, to znaczy nie dzisiaj, dwa dni temu dostałem informację zwrotną na temat y, ataku. Y, myśmy kiedyś rozmawiali, hipnotyzera, hipnotyzera, który w Bydgoszczy panią i jej córkę y, y, do tego stopnia wprowadził w hipnozę, że zawładnął ich wolą i chciał okraść ich z domu, żeby przy...
Aha. Czyli pozwolił, pozbawił ich, y, y, i, i tych pań własnej, własnej woli.
Tak, własnej woli ich pozbawił poprzez... To można zrobić. Proszę Państwa, musicie się hipnotyzerów raczej obawiać, nie? I naprawdę sceptycznie podchodzić.
A bynajmniej sprawdzi, sprawdzić ich y, y, tożsamość w sensie y, tego, tak, referencja, jak Tadeusz mówi, czy są uczciwi, czy nie.
Co najmniej, tak, referencje. Referencje, tak, w tym sensie, nie? Tak, tak. Więc, y, więc tutaj, więc tutaj hipnotyzer, myśmy kiedyś mówili, ale to było dziesięć lat temu, bo pani mówiła, że ja pamiętam, och, mówi, ale pan pamięta to, bo przedzwoniła do mnie, ja mówię, a przypominam sobie panią, nie, bo z, z początku nie chciała jakby do tego, do tej sprawy dojść, tylko y, y, z uśmiechem przypomina mi, że mnie zna, y, od pana Ciszaka, zresztą polecił mnie, tak, Grzegorz Ciszak polecił
U. Grzegorza zresztą tak, którego spotykaliśmy na świętej pamięci y, Moniki Dymeckiej targach.
targach, tak, tak, targach i on polecił właśnie moje tutaj możliwości, moje usługi związane właśnie tutaj z jakby ochroną przed czarną magią, bo tego hipnotyzera należy zaliczyć do ludzi, którzy po prostu się posługują czarną magią. Ta hipnoza, ta hipnoza to, to jest czarna magia.
Znaczy może nie zawsze, ale, ale mogą wykorzystywać.
Tak, no ja już się spotkałem dwukrotnie z tym, z wykorzystaniem i dwukrotnie ochroniłem tę osobę. Więc może od, do tej Bydgoszczy tu zejdziemy. Pani, mówię tak otwarcie, Bydgoszcz i córka matka, nie będę mówił o, o, po nazwisku, ale pani wyraziła zgodę, nie? Że powiedziałam, że tutaj w jakiś sposób przypomnę moim słuchaczom tutaj i, i naszemu redaktorowi Mirkowi o tej sprawie.
O przypadku opowiedzieć.
nie? Y, związanej właśnie tutaj jakby z próbą przejęcia własności.
U.
Tak, no próbował przejąć, nie? Ciszak zresztą jest świadkiem, on mi o tym mówił, nie? Czy ja sobie dam radę? Powiedziałem, że tak, nie? O, oczywiście zrobiłem wtedy taką totalną ochronę na, na ich dom, na nie same, na dwie, nie? I, i ta sprawa się rozwiązała momentalnie, nie?
Co to znaczy ochrona, przypomnij naszym widzom.
Tak, więc, więc ta ochrona tutaj się składała z, jak jest lista jantr, nie? To jest z listy jantr, w cudzysłowie, dwójkę zrobiłem, to znaczy ochrona z lustrem, tak, to jest ochrona z lustrem, nie?
Trzeba było sobie wybrać, która na co, na co oddziaływuje.
Która chroni na ziemi, w wodzie i w powietrzu. No, w tym sensie, że ja też mówiłem, że gdyby ktoś chciał lecieć, nie? A miałby się rozbić, to nie poleci, bo ta jantra chroni, tak, nie? I dodatkowo jeszcze zadośćuczynieniem.
Tak oddziaływuje.
Tak. I dodatkowo jeszcze specjalną jantrę z zadośćuczynieniem. Ona mówi o tym, że dana osoba nie tylko, prawda, zostanie zablokowana, ale też zapłaci za to. Zadość, zadośćuczynienie to jest taki najmniejszy jakby ekwiwalent, w cudzysłowie to nazwijmy, który serwuje.
No ja dzisiaj też będę w prywatnych sprawach o, o coś podobnego pytał.
Tak, tak, kart, w kartach, oczywiście w kartach tutaj, tak, poprzez karty, nie?
Dobrze, że przypomniałeś. Ka- poprzez karty.
I e, właśnie tutaj e, jantra zadośćuczynienia powoduje, że dana osoba płaci za to, co zrobiła e, lub za, za zamiary nawet, które będzie robić, nie?
A jak, a jak to będzie instytucja, a my zapytamy, czy zapłaci za jakąś tam krzywdę i tak dalej.
To nie ma instytucji, bo instytucja nie płaci, natomiast może zapłacić w pewnym sensie, nie? Ale oczywiście najpierw dotyka ludzi, którzy y, chowają się za tą instytucją.
Mhm.
Być może właśnie dlatego zablokowali nas na Facebooku, bo nieopatrznie tu powiedziałem, że, y, no, że ludzie są w stanie przeze mnie, nie? Właśnie dochodzić swoich praw y, nieuczciwości urzędników tak naprawdę. Nie? I w związku z tym, w związku z tym to w pewnym sensie niektórzy uważają za, za groźbę. To nie jest groźba, bo można by nazwać, że każdy, każdy prawnik grozi, nie? Ale, ale to, to jest tak, że jeżeli ktoś robi jakieś przestępstwa, o, tutaj prawnicy jak najbardziej to są ludzie, nie? Też, to musi się liczyć z konsekwencjami. Oczywiście wiadomo, że pewna grupa ludzi tych konsekwencji nie ponosi za swoje przestępcze jakby działania tutaj, nie? Albo związane, prawda, z przemocą. Przestępcze. Dla mnie to jest, to są przestępcze działania. No ale mniejsza o to. W każdym razie też takie rzeczy, takie ochrony robię i powiedzmy, że w pewnym sensie instytucją y, y, albo reprezentował instytucję ten hipnotyzer. Instytucję hipnotyzowania, nie? Y, Tutaj w pewnym sensie jakiegoś rodzaju
Znaczy instytucja, która się może nim wy, wysługiwała.
astrologii czy radiestezji. No, on sam, powiedzmy, on sam nam <laughs> chciał zagrabić
Mm.
Tych, tym paniom właśnie te, ten dom, nie? Tą, tą młodą chciał przejąć, nie?
Jakieś ich dobra.
Córkę jej, nie?
Mm.
Tak naprawdę wpierw matkę, nie? Ale córka mu się bardziej <laughs> spodobała z tego, co, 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 co zrozumiałem, nie? I, i w tą stronę dążą. Oczywiście przerwałem to, nie? Pani to potwierdziła właśnie dwa dni temu, że doskonale, prawda, wyszły z tego. Żadnych zagrożeń nie ma.
Ogromną ręką dzięki tobie.
Tak, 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 właśnie, że dzięki temu, nie? I jej bardzo miło jest, że ja pamiętam to, no dziesięć lat temu, ja naprawdę od tego czasu zrobiłem masę różnego rodzaju, tak, masę różnego rodzaju tutaj e, jantr, nie?
U, to szmat czasu.
Tantr tutaj ostatnio. Teraz ostatnio to powiedzmy to jest e, ta tantra, nie? Ale e, jeżeli chodzi o zadośćuczynienie, nie? Ale i też i tą hipnozę, to też się spotkałem, prawda, z hipnotyzerem ze Szczecina, który też omawialiśmy go. To była taka pierwsza, jedna z pierwszych naszych spraw w, w wywiadzie twoim, nie? Który, który zahipnotyzował do tego stopnia góralkę z tego, skąd ona była? No, w każdym razie góralkę. Ja tam byłem, ja tam byłem na, na wczasach, nie? Ale to było dawno, to było szesnaście lat temu.
Mm.
<laughs> Jeszcze dalej, ta, jeszcze dalej było, nie?
Szmat czasu.
I, i też zablokowałem, nie? Do tego stopnia, proszę, proszę Państwa, może hipnotyzer wejść w wasz umysł, że może spowodować na przykład gorączkę u was albo chorobę.
U.
Właśnie to spowodował u tej dziewczyny. To była dziewczyna, nie? I mało tego, tak ją zmanipulował jej umysł, to było na odległość, tą gorączkę, nie? Ale na bieżąco tam, kiedy był, byłem na wczasach, nie? Też tam był, nie? To, to proszę Państwa, tak ją zmanipulował z, z tą hipnozą, nie? Że przekroczyła granicę czeską. Wtedy jeszcze, wtedy to, a to jeszcze dalej, to było w osiemdziesiątym chyba dziewiątym albo ósmym roku. Wtedy jeszcze nie można było przez granicę przechodzić, nie? I, no, ale już wtedy się posługiwałem magią wtedy, tylko innego rodzaju.
No nie tak łatwo.
Chcę tylko tu powiedzieć o zagrożeniach, bo tu nie chodzi o magię, którą robiłem, tylko chodzi powiedzieć, chcę powiedzieć o zagrożeniach ze strony hipnotyzujących, że mogą po prostu wykorzystać władzę nad człowiekiem, bo hipnoza to jest władza nad człowiekiem. Jeżeli wejdzie w wasz umysł, to możecie być pewni, że też może władać waszym umysłem. Jeżeli to jest zła osoba, to będzie władać. Bez problemu da sobie radę z tym. Także to była ta właśnie ta, ta druga osoba. A jeszcze na bieżąco sprawa, nie? To jest sprawa właśnie z tą arytmią serca, co ci mówiłem, nie? Lekarze tutaj uznali, że to była fantastyczna e, e, okoliczność, nie? Że nagle O tym sercu tu rozmawialiśmy, tą tantrę zrobiłem, po prostu ablacja, ablacja. Zapamiętałem te słowa. Nie będę mówił gdzie, kto, znaczy się gdzie, gdzie to było. Powiem, że kobieta to była tylko, nie, i, i że prosto ze stołu spod noża chirurga uciekła. Nie? W tym sensie, że nagle się parametry zmieniły. Do tego stopnia, że, że uznali, że nie trzeba żadnej tutaj zabiegu robić, tak to nazwijmy, nie? I śledzę po dzień dzisiejszy, się nic nie dzieje, nic, kompletnie nic. Kali Devi dała swoich chirurgów, swoich lekarzy, czy kogokolwiek i sprawa została z- załatwiona, nie? Ale to nie tylko z nią, prawda, bo akurat w tej chwili mam mniej może takich ochronnych spraw, chociaż też robię jantry ochronne, a bardziej leczących, nie? Tutaj następna osoba to była, też ci mówiłem, ta Zdrawska, prawda, nie? Tam Zdrawska, może nie, nie mówiłem tutaj głośno miasta, ale mogę to, to, to powiedzieć dzisiaj, bo ta osoba w Drawsku mieszka. I, i to był COVID, tak, spod rurek, ta, ona tam mieszka, nie?
Drab, Drawsk Pomorski.
Gdzieś tam w szpitalu, ze szpitala słyszałem właśnie ten taki charakterystyczny głos spod maski z tlenem.
Aha.
Tlen, tlen miała, nie? I tak przerywanymi słowami, tutaj zdania nie, nie mogę powiedzieć w pełni całego, że, że umiera, że jest za młoda, czy mógłbym pomóc, nie? No i zrobiłem fantastycznie, prawda, następny dzień już normalnie rozmawiała po mojej tantrze, a już, a, a za dwa dni wyszła ze szpitala, spod, y, prawda, z, y, z ojomu prawie, to ojom chyba był, ja nie jestem pewny, ale był ojom, nie?
Proszę. Pierwsza pomoc, tak.
Tak, i, i dobrze się do dzisiaj czuję, nie ma problemu, ale mam następnego też klienta i powiem to w następnym wywiadzie, dlatego że na razie jest w szpitalu, też zrobiłem tantrę, sepsy dostał od chlania wódki, proszę Państwa, no, no mówię, nie, nie można pić alkoholu, bo ten człowiek od czternastu lat pije, z tego co, co ja wiem, i on ma czternaście procent alkoholu, procentów alkoholu we krwi. <laughs> To nie są promile, nie, żeby, ale procent to jest dużo, nie?
O.
Czy, czy, czy w organizmie, czy, no.
To powinni mu żartobliwie ujmując zwrócić udziały w polskim monopolu spirytusowym. <laughs>
Ale się okazał na tyle dobrym człowiekiem, nie, że ktoś poprosił mnie, żebym właśnie zrobił tą tantrę, nie? I oczywiście zrobiłem, nie? Zrobiłem. Jutro będę wiedział, czy pojutrze, nie? Co się stanie, co się... Bo praktycznie, praktycznie jest na ojomie i, i lekarze tak pół na pół, może umrzeć, nie?
Może umrzeć, nie? Robią co mogą, antybiotyki jakieś tam, inne rzeczy. Mówię, lekarz tutaj swoje musi, musi robić, nie? Zawsze mówię, że to nie jest tak, że się przychodzi do mnie i, i rezygnujemy z lekarza. Lekarz jest swoją drogą, ale wiecie Państwo, jak to jest z lekarzami. Tej kobiecie z tą ablacją to tak naprawdę w przeciągu czterech miesięcy nie dziesięciokrotnie to robili. Ona już miała dosyć życia. Wyobraźcie sobie, zabiegi na sercu dziesięć razy. A może więcej, nie? I tutaj tak, tak, serce już było na tyle zmęczone, nie, że to niebezpieczne się stało.
Niebezpieczne.
Także, że pomogłem w tym sensie jej, nie? Jestem pewny, że pomogłem. To w zasadzie ja przeze mnie Kali Devi do swoich lekarzy, tak to nazywam, nie? Jesteśmy tutaj, proszę Państwa, na miejscu, w, w którym mówi się o magii, nie? Także to jest magia, to, to nie jest jakaś, jakieś leczenie tutaj, jakieś leczenie, które, które serwują lekarze, nie?
Czy ile nam się tam...
To jest biała magia, nie? Tym się zajmuję tutaj, nie? Jantrę, czyli jantry, tantry, mantry. Ale Państwo wiecie o tym, bo przecież nie pierwszy, nie pierwszy raz roz, rozmawiamy tutaj z redaktorem, nie? Zresztą redaktor może tutaj, prawda, to potwierdzić, że te medyczne zabiegi moje są niezłe i ci lekarze są nieźli.
No, wy, wyciągnąłeś mnie, Tadeusz, z raka złośliwego krtani i to jest faktem.
Bo przecież, proszę Państwa, i to...
A przecież byłem nie, nie jedynym w tego typu przypadkach.
Tak, nie. Oś, ośmiu ludzi miałem.
No.
Oczywiście y, y, dziesięciu może było, nie? Ale z dwoma porażkę poniosłem, nie z dwoma. Od razu tutaj mówię, to nie, że się przyznaję, tylko mówię dlatego, że y, nie zawsze kontrolę mam nad tym, y, co się dzieje z danym człowiekiem, jaka, jaka, o co chodzi, nie? Czy, czy ci ludzie nie mają do czynienia na przykład y, z księdzem, idą do księdza i ksiądz, i księdzu mówią, nie? Spowiadają się, że jest, że mają jantry i tak dalej, a ksiądz wtedy leci z nimi, nie? I jedzie z nimi jak wiadomo z czym, nie? I wtedy, prawda, może moje zabiegi mogą nie działać. Tak było w dwóch przypadkach, nie? Jedną wyleczyłem całkowicie, a druga po prostu no, nie chciała żyć, nie? Tą, co wyleczyłem, po prostu poszła do księdza i podziękowała za, nie wiem za co, za nic chyba, nie? To mi powinna dziękować i nie podziękowała jak, jak należy, nie?
Czyli to są różne siły duchowe.
Czyli nie mi, tylko Kali Devi, bo tu Kali Devi zawsze działa, nie? I nagle z dnia na dzień zmarła. I nie wiedzą na co nawet, nie? Ja wiem na co, nie? Za, y, za ignorancję, nie? Za tą y, Że tak się wyrazę, bezczelność wobec tutaj cudu, który z nią zrobiła Kali Devi, nie? Inni nie. Innego tutaj też mówiłem poprzednio człowieka, który przyszedł do mnie, wiedział, że tutaj Kali Devi stoi za tym, że tutaj stoi hinduizm, nie? Biała magia, braminizm, tak to można nazwać, nie? I wiedział o tym dobrze i Kali Devi go wyciągnęła z po prostu dwadzieścia minut sprzed noża. Też tak samo jak ta ostatnia osoba z tą ablacją sercem, miał tutaj na prostatę miał mieć operację. Mówiłem tutaj, tak jest, zresztą myśmy wcześniej też mówili, ale powtórzyliśmy to dwa wywiady wcześniej, nie? I tutaj też chcę powiedzieć właśnie, że to osoba, która, która wyszła z tej operacji zwycięsko, nie? Nic mu tam nie musieli ciąć, wycinać, nie? Dlatego, że nic nie było, po prostu zrobili badania najnowsze przed operacją i się okazało, że on jest zdrowy, nic mu nie dolega. Wszystkie badania zrobił, oczywiście wyniki przyszły po jakimś czasie. To, to jest jego relacja, nie? Że po prostu już był w sukience takiej, nie? Do cięcia. <laughs> Czy, czy operacji przedoperacyjnej, tak, tak.
Operacy-, przedoperacyjnej, tak.
I na takim jeszcze wózku specjalnym już tam leżał, był przygotowany, nie? Tylko czekali na wyniki badań, nie? I się okazało, że są pierwszorzędne, tak jak z tą pacjentką, z tą ablacją, <laughs> prawda?
No, no.
Dokładnie, nie?
Może byśmy y, tą część y, zakończyli, przeszli później do kart.
Tak jest.
Bo
Także, także kończąc, nie? Tutaj optymistycznie mogę zakończyć optymistycznie, że Kali Devi działa, jantry działają, tantry też.
jej moc.
Jej i moc jantry, tantry jest naprawdę cudowna, nie? Jest, jest naprawdę bezbłędna. Nie zawsze, nie zawsze, bo czasami jest tak, jak już mówię, nie? Jeżeli ktoś będzie w jakiś sposób tutaj ignorował to w taki ewidentny sposób, nie?
No są pewne zasady, których prze-, trzeba przestrzegać, a, a, a wtedy nie będzie jakiejś tam y, sensacji.
Po prostu trzeba, tak, tak. Opła- nie płaci się, nikt nie płaci jakiejś odrębnej faktury, w cudzysłowie, nie? Za to, co y, y, Kali Devi mu da, co pomoże, dlatego że mi już płaci to przy robieniu tego typu spraw.
No.
A, a to jest, a to oznacza, że zakańcza jakby proces leczenia, nie? I w taki neutralny sposób. Także nie, nie musicie Państwo obawiać, nie? Że gdzieś tam y, trzeba będzie zapłacić za to, za, za te cuda, nie? Które czy magię.
W komentarzach jakby coś trzeba było, to y, proszę pisać, proszę lajkować nasz kanał T V dwadzieścia cztery Reporter Sky.
I, i za to nas zamknęli właśnie na Facebooku.
A później jak będzie, będzie, be, będzie, no nie wiemy jeszcze do końca.
Chyba, chyba za to, nie?
No yy,
Może jakiś ksiądz tam, prawda, jest.
i zostawmy tam księdza po prostu.
Tak, zostawmy. Księża są na swój sposób parasolem dla ludzi i ludzie powinni wierzyć.
Odczekamy pewne, e, pewien czas i myślę, że Facebook nam y, przywróci pewne sprawy. W tej części to jest na tyle. Później przejdziemy do sprawy związanych, y, do spraw związanych z kartami. Póki co dziękujemy. I prosimy o lajki, komentarze.
Tak jest. Do następnego razu.
Pozdra- pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.
I zapraszamy, to jest T V dwadzieścia cztery Reporter Sky, a mój kanał na YouTubie Mirosław Rój Sarnecki. Dziękujemy.